W Giżycku wszystko jest piękne. Najważniejsze, że miasto jest cudownie położone pomiędzy jeziorami, na przesmyku między Niegocinem a Kisajnem, które jest częścią systemu Mamr. W związku z tym mamy przepływające przez miasto dwa kanały. Jest to malownicze i piękne położenie.
13% powierzchni powiatu to są jeziora, to są wody. Giżycko, powiat giżycki leży dokładnie na środku szlaku Wielkich Jezior Mazurskich, ponad 100-kilometrowego odcinka łączącego na północy Mamry, na południu ze Śniardwami. Wielki raj dla żeglarzy. Nikt tego nie liczy, bo nie ma takiego obowiązku, nikt się nie melduje, ale znawcy szacują, że w sezonie letnim pływa po tym szlaku około 60 tysięcy ludzi.
Wielkie jeziora są połączone i z Wisłą, można i do Gdańska dopłynąć, do Wrocławia, do każdego zakątku Polski, ale generalnie turyści tu raczej korzystają w stronę północną, kierunek Węgorzewo i południową, Mikołajki, Ruciane, Nida. Jest to taki tradycyjny szlak dla żeglarzy.
Próbujemy w Giżycku coraz to nowych form, którymi moglibyśmy zachęcić turystów do przyjazdu tu i spędzenia wolnego czasu. Dlatego wśród różnych propozycji pojawił się w tym roku pierwszy raz festyn lotniczy. To jest unikalny festyn, dlatego że samoloty latają nad jeziorem. Dlatego dla nas bardzo istotną rzeczą jest to, że powstało w okolicach Giżycka lądowisko, a festyn to jest już ukoronowanie tego, że mamy taką właśnie inwestycję.
Firma Arna zgłosiła się do nas około 4 lat o plan zagospodarowania przestrzennego tego terenu, tu 150 hektarów.
W tamtym czasie wielu było, że tak powiem, niechętnych, nie wierzyło w ogóle w plany tej firmy. Ja byłem jednym z niewielu, którzy uwierzyli. No i dzisiaj mamy już widoczne efekty. Lotnisko, na którym stoimy, działa, wiele budynków się buduje. Wspaniałe przedsięwzięcie, inna forma do dojazdu, czy tam dolotu, że tak powiem, do tych naszych jezior i korzystania tutaj z uroków naszych pięknych terenów.
Połączyliśmy poprzez przygotowanie i zbudowanie projektu o nazwie Mazury Residence, czyli łączy lotnisko z osiedlem mieszkaniowym domów jednorodzinnych, który będzie posiadał własny port jachtowy. I tutaj właśnie lotnisko, port i osiedle.
Ja myślę, że istotny jest charakter inwestycji czy projektu, który chcieliśmy stworzyć. Przede wszystkim szukaliśmy miejsca na coś, co miałoby znamiona airparku, czyli osiedla z pasem startowym czy z kawałkiem lotniska. To, co udało nam się znaleźć, to jest nie tylko miejsce, które jest ciekawe lokalizacyjnie, bo daje możliwość stworzenia pasa startowego, czyli lotniska, ale miejsce, które jest na szlaku Wielkich Jezior Mazurskich. Czyli to, co w inwestycjach jest chyba najważniejsze, lokalizacja, lokalizacja i lokalizacja, prawda? Czyli wszystkie trzy elementy, znaczy najważniejsze elementy, które nam się udało znaleźć i stworzyć, to jest lotnisko, to jest ciekawy krajobrazowo teren w miejscu, które jest jednym z ciekawszych w Polsce.
Kraina Wielkich Jezior Mazurskich jest trochę krainą niedocenioną. To, że znaleźliśmy się wśród kandydatów do siedmiu cudów świata natury, jest nie przypadkiem. Jesteśmy naprawdę pięknym regionem, sami nie wiemy, co posiadamy, a naprawdę nie ustępujemy innym regionom świata. Ze względu na to nasze bogactwo naturalne, jakim są jeziora, ptaki, zwierzęta, cisza, spokój, wiele miejsc jeszcze nietkniętych ludzką ręką, myślę, że mamy duże szanse wśród 28 kandydatów w ścisłym finale do tytułu siódmego cudu świata natury.